Witajcie, moje miłe. To będzie post o skórze w ekstremalnych warunkach. Bo czy jest gorąco i słońce, czy jest mróz, śnieg i słońce, to rzeczywiście to są warunki dla niej dosyć trudne. Więc i pielęgnacja musi być wyjątkowo sensowna. No właśnie, ale dobra wiadomość jest taka, że zdrowa skóra jest organem bardzo wytrzymałym, zbudowanym warstwowo. Więc jeśli o moc i zdrowie każdej z tych partii zadbamy, to wszystko będzie dobrze. Jakby pierwszą linią obrony jest budulec od wewnątrz, czyli to jest to, co Wam opowiadam o eliksirze dla pięknej cery, zawierającym kolagen, siarkę MSM, czyli budulec skóry, który wzmacnia od wewnątrz, plus cały koktajl, który w dodatku nie pozwoli Wam na słońcu dostać przebarwień. Oczywiście to będzie plus ochrona słoneczna potrzebna od zewnątrz. Nie pozwoli oczom się starzeć w wyniku promieniowania. No i jeszcze w dodatku nie będą pękały naczynka. To jest jedno, ale też chciałam Wam jeszcze powiedzieć, ja sobie tutaj oprę kamerkę, o jednym takim micie, jeżeli chodzi o nawilżanie. Na mrozie skórę trzeba absolutnie koniecznie nawilżać, tylko robimy to 20 minut przed wyjściem z domu, bo jeśli mamy kosmetyk nowej generacji, to on przenika, tak jak tutaj mamy kwas hialuronowy, czyli najsilniejszy nawilżacz natury, on wnika bardzo głęboko, a w głębokich warstwach skóry nie ma zerowych temperatur, absolutnie. Także nie mamy żadnego niebezpieczeństwa, jak to się mówiło, że kryształki lodu w porach, absolutnie nic takiego. Tutaj są trzy frakcje, które jakby wnikają na trzy różne poziomy i rzeczywiście jedna frakcja zostaje na powierzchni skóry, ale dlatego właśnie zawsze mieszamy kwas hialuronowy z odrobiną kremu czy też olejku, żeby tę wilgoć zamknąć w skórze i stworzyć taki płaszcz ochronny. Potem jeszcze dodajemy bazy olejowej premium albo już w dłoni mieszamy kwas z bazą olejową premium. Można jej nawet dać na mróz troszkę więcej, czyli żeby skóra troszeczkę była tłusta. Ten płaszcz hydrolipidowy wtedy będzie solidnie ochroniony. A jeżeli chcecie pomasować po powrocie, na przykład z gór czy z plaży, to możecie użyć różnych technik, ale pamiętajcie też o rollerze, bo on to dodatkowe potem nawilżanie, które nałożycie, bardzo dobrze Wam skórę wprowadzi. Tylko że wtedy przy takich ekstremalnych warunkach nie będziemy powodować tych w sumie fajnych mikrouszkodzeń skóry, czyli pocierać mocniej. My wykorzystamy tylko jego właściwości galwaniczne. Widzicie różne kolory igiełek, nie przebija skóry, ale tworzy prąd galwaniczny, który głęboko i pięknie wprowadza pielęgnację. Także nie bójcie się słoneczka, nie bójcie się mrozu, nie bójcie się śniegu, tylko mądrze dbajcie, a jeżeli byście mieli jakiekolwiek wątpliwości, to piszcie, dzwońcie do nas.
Do mnie, do instruktorek JOGATTRACTIVE, a my z radością Wam poradzimy, żebyście jak najwięcej korzystali z ruchu. Pozdrowienia!